Get information now, victorious, always ready for winning the round. Gonna show ya, show ya, show ya, show ya, show ya. Bust like a dog, yeah, we got the attitude. Mastering class, is a sign. What you gonna do? We gone stronger, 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 yeah, yeah. Don't even think for a sec. You can come sit on my throne. Put your hands in the air. If you're feeling us, put your hands in the air. Our voices are getting so loud, 'cause together we're invincible. Put your hands in the air, ready for the shot. I got the better, better, better. I got the better, better, better. Them haters ain't no stand a chance. We bring the summer niggas stand.
Yo, moi kochani, lecimy dzisiaj z Selenką. Dlaczego ją piknąłem? Już wam mówię. E, mają, słuchajcie, przeciwnica Kimi, na którą Selena jest też bardzo fajna, bo po, to jest po prostu one shot. E, wiadomo, że Kimi jest e, squishy, więc e, to dla mnie jest fajny cel. Tym bardziej, że e, ma też pułapki, które dużo biją H P. A jeżeli chodzi o pułapki, jeszcze słuchajcie, to musicie wiedzieć, że na Natalię e, Selena jest po prostu niesamowicie silna. Natalia znika, pułapki Seleny też znikają, więc jeżeli chcecie taka Natalia zaskoczyć, a dobrze rozstawisz pułapki dookoła na przykład swojej linii, to Natalia nie ma szans cię zaskoczyć. Mają także Aldusa, e, na którego po prostu Selena jest idealna, słuchajcie, jest ide-, idealna, e, bo łatwo przewidzieć, że ten Aldus będzie chciał na przykład gdzieś staka wziąć na linii, e, czy nawet gdzieś w dżungli, możesz spojrzeć sobie na mapie, czy tam gdzieś nie atakuje. E, wiadomo, że on chce one shota, więc on będzie krążył koło tego miniona i wystarczy, że dasz sobie, e, tą rybkę w stronę, e, swojego miniona, którego chce zabić Aldus i możesz go zone-shotować. Więc jest idealna i nie, nie da mu farmić na pewno dobra Selenka. E, jak widzicie, słuchajcie, ja gram na midzie solo i ja sobie rozstawiłem tam dwie rybki koło, e, buffa i to wam także polecam, żeby tak grać, jeżeli gracie na midzie solo, rozstawcie sobie te dwie pułapki tam, e, na pewno wam to pomoże. Kupcie pierwszą mana regen, bo mana po prostu po-, pożera manę niestety, e, skille Natal-, przepraszam, tej Selenki. E, co ja w ogóle z tą Natalią? <clears throat> Jak widzicie, szybciutko robię bufka i będę mógł, e, będę w stanie gangować. E, więc, e, warto te pułapeczki już sobie rozstawić, przygotować. I już tutaj mogę pomóc mojej drużynie. I boom! Widzicie? Już Kimi nie ma spela, więc, e, będzie na pewno grała ostrożniej, cofnie się na pewno też, e, i nie będzie stwarzać jakichś tam większych problemów na na topie, więc już jest szybki gank, już pomogłem na jednej linii i jestem w stanie odpuszować sobie krab na topie. Myślę, że jest bezpieczny, e, bo tutaj zanim Kimi wróci, to nasza drużyna jest w stanie zabić kraba, więc jeden krab już jest bezpieczny, a ja będę mógł sobie odpuszować na midzie i szybko też zgangować botlane'a. Jak najszybciej to odpuszuję, żeby e, zrobić ganga, bo agresywny styl życia, wiadomo, e, mogę szybko tutaj pomóc mojej drużynie i po prostu zabijemy przeciwników i mamy za friko kraba. Ale tutaj jakiejś bardzo dużej pomocy nie potrzebowali, chociaż Natalia e, tutaj cwaniakuje. Nie trafimy już się niestety, ale spokojnie. Na długo e, nie ucieknie od moich sadzonek. E, Sami zresztą zobaczycie, co ja robię, kiedy nawet e, mam taki wykrzyknik, wykrzyknik jak swoją głową, e, żeby znaleźć taką Natalię, słuchajcie, najlepiej nawet na oślep, nawet na oślep przewidzieć, gdzie ta Natalia może być. Wiadomo, że ona może być blisko, ale jak już ma, wiecie, wie, że, wie, że biją twoje miniony, to wiadomo, że ona się skupi też na odpuszowaniu ich, więc tam możemy celować. Ale właśnie chcę wam pokazać, słuchajcie, że Natalia jest useless dosłownie na takie postacie, które mogą skille rzucać dookoła siebie. E, wbrew pozorom, słuchajcie, generalnie Natalia jest takim anty-A D carry. E, właśnie też będę niedługo robił odcinek o Natalii, dlatego już mówię wam jej dobrej, mocnej strony. Jest nasza taka Kimi, nie? To jest, słuchajcie, moim zdaniem to już jest place, bo Natalia jest dobra na A D carry, jest bardzo dobra na A D carry, ale taka Kimi może sobie z nią poradzić właśnie przez to, że ma jakieś tam skille, może rzucać je dookoła siebie i już taka Natalia e, może zostać zaskoczona. Uff, tutaj ładnie w nas wjechał Johnson. E, niestety nie wyratujemy się już z tego. Jeżeli chodzi o build, to ja idę totalnie pod e, one shot na, e, na Selenie. Myślę, że to jest najlepszy build, jaki może być. Żadnego krytyka nie kupuję. Kiedyś była taka meta, że kupowało się krytyka. Niektórzy nawet są takie Seleny, widziałem po, wiecie, po dwa tysiące gier i oni dalej grają z tym krytykiem, ale tak jak wam mówię, jak ktoś jest doświadczony, jest dobry daną postacią, to nieważne co kupi, i tak będzie mocny. E, ja wam proponuję polegać na tych sadzonkach bardziej niż na, niż na autoatakach u niej, nie, niż na tym pierwszym skillu, bo to raczej wam nie wypali. Już ten Aldous został pogoniony, musi się cofnąć, nie będzie w stanie... O, widzicie? Widzicie to? Sadzonka była w danym miejscu, już mnie taka Natalia nie zaskoczy, już nie, nie będzie cwaniakowała, nie? Więc y, polecam wam gorąco y, na Natalię. Jak widzicie, przeciwnej drużynie nie ma co się bać, tylko brać Selenkę i można ją po prostu zniszczyć. Psychicznie, fizycznie, w każdy możliwy sposób. Tutaj nie damy Johnsonowi skastować ultimate'a. I spróbujmy tutaj złapać Kimi. Kimi ma Purify. O, niestety z tego wyszło, miała akurat Purify, ale o, pięknie, sadzonka weszła. Więc e, tutaj mamy też, widzicie, fajnie jest, słuchajcie, jak Aldous was wbija na, na Selenie, dlatego też mocna Selena, bo ma tak stuna, ma sadzonkę I ten Aldous automatycznie jak was wbija i dacie sadzonkę nawet na siebie dosłownie, że on na was wbija, on połyka jakby tą sadzonkę i, i sobie możecie go e, łatwo zabić, macie stuna, e, spowalniacie go. On zazwyczaj Aldous gra, w sumie każdy Aldous gra z, z sprintem, więc e, jest to idealna postać też na niego. Spowalnia go, daje mu stuna, e, ma okropnie duży, duże obrażenia ta Selenka, więc e, wam gorąco polecam ją. E, Wiadomo, słuchajcie, w Selenie taka trudność jest jedna, że trzeba tak ogarnąć jej combo, mechanikę. Trzeba wiedzieć, że jak ona właśnie ma tą, widzicie, jak ona rzuci tą sadzonkę, to masz wtedy trzy doskoki. Więc jakby rzucamy na kogoś sadzonkę z tym drugim skillem najlepiej. I wtedy... O, tutaj Aldous jest A F K, ale co zrobić, tak? No ja nie, nie wiem, może bejtuję, tak? Więc go zabijemy sobie niestety. <clears throat> Trochę nieładnie, ale w, tak jak wam już mówiłem w, w moich poprzednich wideach, to że nie ma po prostu w Lola, znaczy w Lola, w, Me-, w Mobile Legends takiego czegoś jak nie bijesz A F K, bo wszyscy to biją, nikt kogo to nie interesuje niestety. Mocne strony jeszcze Seleny są takie na przykład, że Selena, e, słuchajcie, jest bardzo mobilna i możesz robić szybkie gangi. I ma naprawdę skuteczne gangi. Wystarczy mieć taką umiejętność jak przewidywanie ruchów przeciwnika, e, i po prostu musicie mapę ogarniać. Musicie patrzeć cały czas na mapę, czy jest tam przeciwnik, bo troszeczkę ten drugi skill na przykład daje się tak na czuja dosłownie, nie? Więc warto, warto nią dużo ćwiczyć, zanim w ogóle zagrać też rankeda, e, ale jest po prostu mocna, jak ją wyćwiczycie, to na pewno wysoko zajdziecie nią, e, grając nawet tylko Seleną. Słuchajcie, Selena jest open prawie cały czas, nikt jej nie banuje, a jest naprawdę silna i kiedyś była banowana, ona się wcale nie zmieniła, a już banów nie ma. Dlaczego? Dlatego, że są inne mocniejsze postacie, może mocniejsze, może po prostu e, inaczej to ujmiemy, po prostu są bardziej e, wkurzające, irytujące dla, dla graczy. Może też dlatego Selena nie jest banowana, bo nie każdy nią umie grać, jest też jakoś, nie jest jakoś bardzo przystępna, e, ale po prostu fajnie się nią gra. Tutaj Kimi spróbujemy złapać <clears throat> idealnie. Mamy ją, widzicie, trzy doskoki. Jeszcze nawet mi jeden został, żeby sobie uciec. E, tą Natalię też spróbujemy złapać. Widzicie, nawet w, dookoła siebie, najlepiej w dwóch różnych miejscach e, dać skilla, żeby tą Natalię jak najszybciej znaleźć. Angelka tutaj fajnie ratuje. Angela Selena jest z kombem, jest ok kombem, jest ok. Najlepsze jest chyba, wydaje mi się, że to jest najlepsze kombo jak e, tak, e, Selenka jest pod, troszeczkę podkryta pod obrażenia i wtedy fajnie, fajnie faktycznie działa, ale Ale nią gram full A P, więc tej Angeli aż tak mocno nie potrzebuję, ale fajnie, że mnie ultuje, e, więc, więc spoko, na pewno wykorzystamy to. Pamiętajcie, że jak gracie naprzeciwko Aldusie, to nie dajcie mu farmić, jak najbardziej go trzeba tutaj łapać. Ja już widzicie? Ja już wiem, że on tutaj gdzieś jest. O! Nie udało się, troszeczkę za szybko już zabił, ale my z tego chyba wyjdziemy cało. E, pamiętajcie, że jak ktoś was goni, to możecie nawet dać pierwszy, pierwszego skilla, zaatakować go pierwszym skillem, bo dostajecie taką e, barierkę. Niewiele, ale zawsze coś. I już widzicie, ja na siebie daję sadzonkę. I czekam na tego Aldusa, jakby chciał we mnie wbić. Myślę, żeby mu to nie wyszło na dobre. E, cofnął się po prostu. Wiedział, że tutaj nie miałby żadnych e, szans. O! Widzicie, w ruchome cele się trafia czasami łatwiej niż w takie... O, słuchajcie, patrz, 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 patrz. Szukamy ją. I jest. Zero map haka. Wystarczy starać się przewidywać ruchy przeciwników, nie? Zatrzymamy tutaj. Chyba ta Natalia dostała jeszcze bombę, nie? Nie. Uuu, zobaczcie, jakie obrażenia. Ogromne ma ta scena obrażenia. Ogromne. Pięknie. Jeden doskok, drugi. E, więc naprawdę fajnie. Tutaj Alucard też ciacha. Słuchajcie, Alucard jest super na Kimi. Słuchajcie, Alucard jest, to jest żaden żart, słuchajcie, Alucard po prostu tą Kimi to wali jak, jak ścierwo, nie? Więc jak macie Kimi w przeciwnej drużynie, która nie ma i nie ma za dużo C C-ków też na Kimi, żeby to się ochronił C C-kami, to śmiało bierzcie Alucarda i ciskajcie, tylko wiadomo, że Alucardem też trzeba agresywnie, trzeba się totalnie walić tą Kimi i ją po prostu zaciachać, nie? Na śmierć. I nie dać sobie na, na, na głowę wejść, nie? Trzeba, jak widzicie sytuację, to po prostu trzeba bez obstawy jest chwilę, chociaż chwilę, to już trzeba ją po prostu pokazać jej, gdzie raki zimują, nie? Najważniejsze właśnie jest na takich postaci, które mają jakiś tam skill na daleki zasięg, e, czy też nawet na midzie gracie, to zawsze patrzcie na mapę, słuchajcie, zawsze patrzcie na mapę, bo to wam na dobre wyjdzie, nie? I pamiętajcie, żeby grać agresywnie na midzie, żeby kontrolować mapę. I zawsze ten krab musi być e, przez was obstawiony z jednej lub z drugiej strony. Zawsze chociaż jedna strona musi być obstawiona i to nam, to wam naprawdę pomoże e, w wygranej mm, grze. Powolutku sobie, wiecie, przyswajajcie wiedzę, próbujcie grać jak najlepiej umiecie, wiadomo. Uczcie się też nowych rzeczy, nie odstawiajcie i będzie gitareczka. No, Natalia już nam nic nie zrobi, jesteśmy tak sfidowani, że to jest jak prosięta, zobaczcie. Uff, boom, dosłownie. Już ta Natalia też już nie żyje, więc easy.
Gato tutaj chce wbić. Co on tutaj chce zrobić? Cwaniaczek. Jak widzicie, nawet jak jest Gato blisko mnie, to ja próbuję złapać e, przeciwnego damage dealera, więc to wam także e, zalecam, żebyście tak robili. Próbowali dosięgnąć jak najwięcej, jak, jak tylko możecie, najszybciej damage dealera. Czego jeszcze Selena potrzebuje? Słuchajcie, Selena potrzebuje w pewnym sensie obstawy, a w pewnym sensie nie, bo to, co mam na myśli mówiąc obstawa u niej, to chodzi o to, żeby ktoś robił jej wizję, bo wiadomo, że z sadzonkami nie zrobisz wszędzie wizji, a fajnie jest, jeżeli ktoś jest na przykład, wiesz, głęboko, na przykład tutaj w krzaczku po lewej stronie byłby ktoś, nie? No tutaj, gdzie kładę tą sadzonkę i stałby nawet tam. Jak ktoś podchodzi, to ja mogę na pełnym zasięgu e, z, trafić swoją sadzonką i zrobić po prostu fajną robotę. Tutaj fajnie, tutaj z, z dwóch stron biorą. Też fajnie grają, myślę, że już tutaj nie, nie wyjdziemy z tego. Ale tak czy siak gra już jest tak zdominowana. Claudio robi jeszcze Lorda, więc myślę, że tutaj nie mają podjazdu do nas. Opłaca się czasami nawet umrzeć za Lorda, chociaż on tutaj tego Lorda nie chce wziąć, bo Natalia tutaj blisko jest, ale dobrze sobie radzi. Dobrze, ma obrażenia. Bardzo fajnie, że ta gra. Na mapę cały czas patrzymy. No, Alucard jest naprawdę też fajny, jeżeli przeciwnicy nie mają za dużo e, C C-ków, e, taka Kimi na przykład, nie wiem, jakiś tam nawet Grok nie jest jakimś, jakąś przeszkodą ogromną na Alucarda. E, właśnie chciałem wam powiedzieć, słuchajcie, tutaj już mam niedługo Mythica, na tym koncie jest już Legend jeden, e, zaraz będą chyba dwie gwiazdeczki. <clears throat> E, następne gierki będę nagrywał już z mojego main konta. E, jak gram ze składem, myślę, że więcej będzie takich gierek już e, na wyższym poziomie, więc mam nadzieję, że troszeczkę się już wdrążyłeś i jesteś chętny zobaczyć gierki na wyższym poziomie. Dzięki wielkie i siemaneczko.